Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Moim gościem jest Franciszek Widera, radny powiatowy oraz członek Wojewódzkiej Komisji Dialogu Społecznego. Dzień dobry, witam Pana serdecznie.
Witam panią, witam radiosłuchaczy.
Dzisiaj będziemy mówić o problemie ważnym, znanym w Wieluniu już od kilku miesięcy. Dyskutowaliśmy już na ten temat. Wczoraj problem był poruszany w rozmowie z burmistrzem miasta Wielunia Januszem Antczakiem. Chodzi o likwidację zakładu energetycznego w Wieluniu, w którym zatrudnionych jest sto trzydzieści osób. Spółka chce zreorganizować pracę w tej placówce i z zakładu zrobić posterunek energetyczny. Proszę mi powiedzieć, co to oznacza dla powiatu wieluńskiego, dla odbiorców prądu i dla producentów w Wieluniu i w okolicach Wielunia.
Pani redaktor, szanowni państwo, tak istotnie temu tematowi przygląda się społeczeństwo nasze, mieszkańcy. Bardzo żywotny jest to problem dla pracowników zakładu energetycznego, a ja chciałbym odnieść się w kontekście odbiorców, czyli nas wszystkich korzystających z usług, czy też z energii sprzedawanej przez Polską Grupę Energetyczną. Podnosiłem ten problem na Wojewódzkiej Komisji Dialogu Społecznego, gdzie byli przedstawiciele P G E, był pan dyrektor Filipiński, jego zastępca. Brałem udział też w posiedzeniu zarządu powiatu, na którym również ten problem był przedstawiany. I bardzo optuję i odnoszę się może nie tyle do sprawy pracowniczej, która jest istotna bardzo dla pracowników, bo każdy zwolniony pracownik, każde jedno mniej, mniej miejsce pracy to przecież jest problem również dla gospodarki naszego powiatu. Ale o te problemy walczą, czy też sygnalizują to związkowcy, których reprezentuje i pracownicy, których reprezentuje pan Łyczko. Ja popieram oczywiście ich oczekiwania, żeby to było rozwiązane w sposób ludzki. Niemniej jednak nie chcę się do tego odnosić. Natomiast odnoszę się i będę się odnosił do irracjonalnego argumentowania tychże zmian. Bo o ile trudno zaprzeczyć, że spółka P G E Dystrybucja S A musi wprowadzać program optymalizacji pracy rejonów i posterunków energetycznych, tego nikt nie zaprzecza. Każda spółka rządzi się swoimi prawami, są to prawa ekonomii. I ja również tego nie kwestionuję. I myślę, że nikt tego nie kwestionuje. Oczywiście szukanie oszczędności, szukanie racjonalnego wykorzystania czasu pracy, lepszej efektywności, to wszystko jest zasadne. Jak najbardziej nie odnosi się nikt, nie słyszałem kogokolwiek, kto by te kwestie kwestionował, te problemy. Natomiast ja podnoszę jedno zasadnicze pytanie i szukam i pytam o argumenty. Dlaczego w ramach tego programu optyma- optymalizacji podejmuje się decyzje zupełnie niczym nieuzasadnione, a mianowicie likwidując rejon energetyczny w Wieluniu i w Radomsku, Powstają tam posterunki, mają powstać posterunki energetyczne, ale zostawia się trzy inne rejony energetyczne, które są tak, które oddalone są od siebie o dwadzieścia pięć, około dwudziestu pięciu kilometrów.
Blisko siebie.
To jest Bełchatów, Piotrków Trybunalski i Tomaszów. E, pytania były, dlaczego się łączy. Oczywiście wytłumaczono, rejon powinien mieć minimum sto tysięcy odbiorców. Wieluński ma około siedemdziesięciu czy sześćdziesięciu. Bełchatowski też tam podobną ilość, więc połączenie powoduje, że będzie to rejon, który spełnia już te kryteria, tak? Czyli powyżej stu tysięcy mieszkańców będzie to około stu czterdziestu tysięcy.
Ale droga dojazdu wydłuży się dwukrotnie.
Ale ja pytam, czy właśnie lokalizacja rejonu energetycznego w Bełchatowie to, to spowoduje, że będzie sto czterdzieści tysięcy odbiorców, ale jeśli będzie siedziba w rejon, rejonu w Wieluniu, to już nie będzie? To też będzie ten sam obszar, ta sama ilość odbiorców i racjonalne rozmieszczenie, czyli dostępność społeczeństwa do, do tego rejonu energetycznego. W tym rejonie energetycznym przecież e, to nie dzieje się tak, że my wszystko załatwiamy przez internet, na telefon. Ja już nie chcę wspominać o, o interwencjach w przypadku braku prądu, kiedy człowiek się próbuje dobić i myślę, że tu państwo i słuchacze potwierdzą to, trudno się dodzwonić, bo oczywiście automat jest automatem, nieczuły, nie reaguje. Najlepiej włączyć automat i wtedy mieć, że tak powiem, spokojną głowę i działać sobie spokojnie. A tutaj są odbiorcy również wrażliwi, bo jeśli zapytałem pana dyrektora Filipińskiego, dlaczego Bełchatów, a nie Wieluń, no to padło stwierdzenie, że tam są szczególnie wrażliwi odbiorcy energetyczni.
My jesteśmy niewrażliwi tutaj w Wieluniu, tak?
Tak. Tak, my jesteśmy prawdopodobnie opornikami i oporni na wszystko. My również mamy odbiorców wrażliwych. To są zakłady przetwórstwa spożywczego. To są przecież działające całą, całą dobę, czy szpital, czy stacje paliw, inne jednostki. Tak, także samo wrażliwi energetycznie. Wrażliwi, ja bym to nazwał inaczej. Te same potrzeby mają w zakresie zabezpieczenia e, ciągłości dostawy energii. E, to jest bardzo ważne. Natomiast e, lokalizacja taka, jaka jest, w moim odczuciu nie jest to lokalizacja spowodowana niczym innym jak pociągnięciami politycznymi.
Tym bardziej, że znikną posterunki energetyczne w Działoszynie i w Złoczewie.
Tam, gdzie Działoszyn przecież jest jednym z większych e, miejsc, e, gdzie jest duża ilość zapotrzebowania na energię. Także samo Złoczew. No, trzeba by było dodać tutaj jeszcze do tego, że e, kojarzenie Bełchatowa, jakkolwiek by nie było, będzie kojarzone zawsze z kopalnią i elektrownią Bełchatów. Mniej ze spółką dystrybucyjną P G E. Ja zatem argumentowałem, zostawcie rejon energetyczny w Wieluniu. Będziecie mieć lepszą siłę przeciwdziałania innym operatorom, bo przecież dziś wiadomo, że są inni operatorzy, którzy chętnie sprzedają energię.
I trzeba przeciwważyć. No, odpowiedź pana dyrektora, że no wie pan, jest, są warunki rynkowe i trudno się dziwić, że jest konkurencja i ludzie odchodzą. No, z całym szacunkiem, nie ja powoływałem dyrektora Filipińskiego na dyrektora grupy, ale gdybym miał takiego pracownika u siebie, który by powiedział, no wie pan, jest konkurencja, kupują u konkurencji. Ty masz robić wszystko, żeby kupowano u ciebie. To jest menedżer, to jest pracownik. Więc no powiem tak, zostawię to bez komentarza, jeśli chodzi o taki komentarz ze strony dyrektora Filipińskiego. Ja powiedziałem kiedyś na, na posiedzeniu Komisji Dialogu Społecznego, że jeśli takie będzie postępowanie i taka arogancja wobec nas, to niestety być może samorząd powiatu wieluńskiego podejmie decyzję, żebyśmy się ubiegali o przejęcie nas przez innego operatora, który będzie bardziej dbał o, o ten rejon.
Ale trudno prowadzić dialog chyba z prywatną spółką, prawda?
E, tak, trudno i trudno narzucać, ale e, pani redaktor, szanowni państwo, powiedziałbym to, gdyby rzeczywiście nie było sytuacji takiej, że w tej spółce ma swój udział Skarb Państwa. No, choćby złotówka była Skarbu Państwa, to już nie jest prywatna spółka stricto i wyłącznie. Ja nie mam nic przeciwko temu, jeśli firmy prywatne mają dobre dochody, płacą dużo pieniędzy prezesom, pracownikom, bardzo dobrze. Ja, ja również chciałbym, żeby w Wieluniu płaciło się dużo, tylko trzeba zapracować na te pieniądze. Jest taki rynek, jaki jest. A tam, gdzie jest udział Skarbu Państwa, no nie może być takiej samowoli, nie może być tego, że róbcie co chcecie, bez kontroli. No minister y, skarbu, podsekretarz w Ministerstwie Skarbu Państwa odpowiedział panu przewodniczącemu Rady Powiatu y, również w sposób arogancki. No, odnosił się do spraw pracowniczych i, i skonstatował cały problem tym, że no nie można spółce narzucić rozwiązań. Jestem z tym zbulwersowany. Mam nadzieję, że wszelkie działania, które podejmowane są przez różne osoby i różne samorządy, spowodują, że zarząd grupy P G E Dystrybucja otrząśnie się, otrzeźwieje i zmieni decyzję. Decyzję nie łączenia, a decyzję lokalizacji rejonu energetycznego.
A proszę mi powiedzieć, czy na którymkolwiek zebraniu był prezes spółki pan Zawisza?
Ja osobiście się nie spotkałem, brałem udział w trzech takich spotkaniach i nie spotkałem się z panem Zawiszą. No oczywiście wiem, że zapraszany.
Bo wiem, że był zapraszany.
Tak, pani redaktor, oczywiście był zapraszany, no ale podobno postępuje w myśl powiedzenia, po to kowal ma szczypce, żeby rąk nie poparzył, więc wysyła tych, którzy są bliżej i, i, i oni są na, że tak powiem, polu bitwy, a on sobie poprawia.
Jakie państwo mają zamiar podjąć działania w związku z tym listem, który otrzymała Rada Powiatu i w związku ogólnie z zakładem i możliwościami tego, aby spółka zmieniła zdanie?
Ja wierzę, zresztą takie były też deklaracje pana przewodniczącego, że jeszcze na kolejną sesję poprosimy sobie tutaj, być może uda nam się pana Zawiszę ściągnąć. Na minionej, która miała miejsce dwudziestego dziewiątego marca, było przewidywane podniesienie tego problemu, jednakże w czasie posiedzenia zarządu powiatu pan Filipiński oświadczył, że będą mieli już tam termin, mają zajęty, nie będą mogli uczestniczyć. Nie był ten punkt wprowadzony, ale myślę, że jeszcze jako Rada Powiatu będziemy się tego odnosić. Będą na pewno podejmowane inne działania. Ja osobiście z zarządem powiatu Platformy skierowaliśmy pismo do przewodniczącego regionu łódzkiego Platformy Obywatelskiej, jako że jesteśmy platformersami, z prośbą o interwencję. No jest to poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej z naszego okręgu, z naszego regionu. W związku z tym zainteresowałem. Niemniej poza tym do pozostałych posłów z okręgu sieradzkiego to pismo już do niektórych skierowałem drogą elektroniczną, do innych jeszcze roześlę. No myślę, że to jest to, co możemy robić, ale być może będzie trzeba podjąć jakieś bardziej drastyczne kroki. Może wystąpić rzeczywiście do Ministerstwa Skarbu albo też do innych operatorów, co oni na to, czy by nie przejęli. Nie mam tutaj wiedzy prawnej, czy to jest możliwe, dlatego się zastrzegam, że rozważamy.
Mhm. Dziękuję bardzo za tę informację. Sprawie będziemy się przyglądać. Przypomnę tylko Państwu, że gościem w studiu Radia Ziemi Wieluńskiej był Franciszek Widera, radny powiatowy, a także członek Wojewódzkiej Komisji Dialogu Społecznego. Dziękuję bardzo za przybycie do studia i za rozmowę.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję radiosłuchaczom za wysłuchanie i korzystając z okazji składam życzenia z okazji Świąt Wielkanocnych, zdrowych, radosnych, świątecznego nastroju dla wszystkich państwa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.